Bo ten... Po prostu jakoś zapomniałem o tej serii. Telefonu. O! No i jesteśmy. Teraz ogarnij te przyciski. Czekajcie. O. Już, ja już nic nie pamiętam, jak to się grało. Kurde. Nienawidzę tego motoru. Kurde. Ale on ma skrętność. Zarąbistą. Witam wszystkich Z. Wszystkie Zedy. O, nie zauważyłem. Cholera. Jak tym się jeździło? Kurde. To w ogóle nawet nie skręca. Znaczy ten motor. Nie? Aha.
Czas na obiad.
Ej, czekaj, co? Aha. Ej, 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 ej. Halo. Co to ma być? Ej, to jest mój motor. Mogłem nie zdejmować tłumika.
Dobranoc. W końcu.
Wtedy byłoby trochę ciszej. A dobra tam.
Let's go.
Jak tutaj się używało leków? Halo? Aha, chyba tym? Tak? Tak. Jak się zapalało latarkę?
Świeże mięso. No i po sprawie.
A, tak. Okej.
Dobra, teraz muszę zawieźć to Boozerowi.
Aha. Muszę kupić nowe opony. Najpierw zaufanie trzeba zdobyć właśnie. Tak, tu jest paliwo. Nie. Kurde, a myślałem... O, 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 o. Tym będą częściej jak się schodziło z motocykla. Z motocykla. <laughs> Ej, co jest, nie? Jak to możliwe? Że było zamknięte. Dobra, tutaj chociaż... E, what the fuck. Nie, nie. Ja wolę pistolet. <laughs> Łatwiej znaleźć amunicję. Jest.
Tylko cztery? O Boże, co za... Co za biedne auto. Ja bym wymontował cały silnik i miałbym z tego stówę. Nie wiem. Masakra. A. Myślałem, że trzeba otwierać bramę samemu. O, o, o.
Wykorzystam to.
Ale ja nie lubię tych tekstów. O Boże. O, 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 o. A nic tu można stegować. Fajnie.
Hej, Buzman. Przyniosłem świeże mięso. Powinno nam wystarczyć na jakiś czas.
Ej, Dick, dzięki stary, ale no nie jestem specjalnie głodny. Później to zasolę.
Świecą po ryju. A i co? Dobra. Boże, on chodzi normalnie jakby... Kurde, ale mam chrypę, sorry za to. Dobra. Idziemy. Biegnij, no. Jak się tu skakało? W ogóle tu się skakało? <laughs> Kolejne pytanie. Dobra, gwoździe mogą się przydać. Nie wiem do czego, ale jakoś tak.
Benzyna.
O, nafta i część. Gdzie jest mój motor? <sighs> Ale ja się odnajduję w tej grze. Strasznie. No lej, lej.
Zrobione.
Dupaj. Uuu. Jak będzie zbyt ciemno, to ten, to rozjaśnię przy tym, przy montażu. Cholera. Drzewo. A to zdradzieckie drzewo. Boże. Co mi się odpaliło? Wow.
Ja pierdolę. I co jest? Nie mogę jechać, ale... O. X D. O, paliwko. Wow. Co za hop? Wyleciał mi tutaj. Jeszcze jakieś trupy tutaj leżą. Po co ta gra pamięta te trupy? Ja tego nie rozumiem. O cholera, ej.
Faktycznie. Muszę swajczyć resztę gniazd.
Dobra, nie chce mi się. <laughs> Ja wolę robić misję, bo on... Wow.
Muszę tu wrócić i ukończyć wypalanie strefy lęgowej później.
Dobrze, dobrze. Ja teraz mówię. E, ten. E, musiał tutaj... E, jak to? E, chcemy robić tutaj misje fabularne, bo trzeba zdobywać tutaj te. To to się drze. Ale gdzie? Giń.
Kolejne trofeum.
Ale gdzie w pułapce? A, tu. Okej.
Cholera. Potrzebuję pomocy.
Okay. What the fuck? Co, co on zrobił? On jest powalony czy powalony? Ej, nie, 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 bo broń mi się zniszczy, nie? Ty głupi zombiaku masz. No. Ej, halo. Jesteś upośledzony? Ej! Mówię coś do ciebie. Co za idiota, no. Ja go uratowałem, a ten mi nawet nie podziękuje. No halo! Czemu nie mogę w niego strzelić, tylko obok? Co za chłop! Dobra, chcecie go? Boże, co za idioci, nie mnie.
No już jesteś uratowany. O co ci do cholery chodzi? Co, mam ci granaty pod nogi rzucać? Żebyś zrozumiał. Co za idiota, no. Boże. Dobra. Idziemy. Gdzie mój motocykl? Jezu i hop. Weź się. No. Aha. Nie mam już złomu. Nice. O, to było fajne. <laughs> Taki zakręcik. Znaczy taki drifting bardziej. Kurde. Ja zawsze jestem przyzwyczajony, że mam w grach od razu nitro i chcę go użyć. Nie wiem, jak będzie tak czterdzieści na stoperze, to kończymy odcinek, bo to jest bez sensu dłuższy robić. Będzie więcej wycinania i tego.
Jak ci się podoba?
Ty, co tam się jara? Aha. No. Ała, ej! Gincie, gnoje.
Wisienka na torcie.
No i co, i żadnego dziękuję nie będzie?
Nie, puść go!
<laughs> Ale to ma hamulce. To zarąbiste. Kurde. Pięć lat hamowałem przed bramą. Dobra. Jadę na przełaj. Aha. I czekamy do rana. Chyba. Tak? Czy nie?
Tak. I tutaj chyba będzie cięcie.
Jak się masz, mała?
Nie pozwalają mi odejść.
A czemu miałabyś odchodzić? To jest bezpiecznie.
Każą mi pracować.
Okej. Okej.
Aha, no, co ja kliknę? O.
Jak leci? Co, Alkaj? Potrzebujesz czegoś?
Żądło jest fajne. Jakoś tak. Mm.
Mogę ci coś jeszcze zaoferować?
Co? Mam trzy tysiące u nich.
Co jeszcze dla ciebie zrobić?
O chłopie.
Dzięki. Wpadnij, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
Mm. Dobra, muszę coś im sprze...
Na razie.
Nie. Czekaj. <laughs> Jak zaparkowany. O, mam jakieś zlecenie.
Mogę ci pomóc?
Babciu. <laughs> Nie na pierwszej randce. Mogę... Mogę te zadanie w końcu. Ty, coś im się zrąbało. Nie mogłem uratować tego chopa. No biegnij, ty idioto.
Chcesz czegoś?
Sorry za e, ten zakoszenie trawy, ale mama, znaczy mama ku... no, koszę tam po prostu trawę. Dobra, wiecie co? Ja kończę e, ten. Zrobię kilka odcinków na zapas, wrzucę na wakacjach i... No i tyle. No to...